Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Mamy dzisiaj przesyłkę od MariMari, naszej kochanej Martinki. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za tą paczuszkę na święta. Doszła ona już kilka dni temu do mnie, ale czekałem na ten wyjątkowy dzień właśnie dzisiaj, żeby ją otworzyć i żeby nagrać do tego właśnie film na moim kanale. Ja oczywiście serdecznie zapraszam na kanał Martinki, MariMari Zdrapki. Też właśnie Martinka zdrapuje zdrapeczki. Na dole pod filmem w opisie macie link do jej kanału. Jeżeli ktoś z Was jeszcze tam subika nie zostawił, to serdecznie zapraszam. Martinka jest przesympatyczną osóbką. Też nagrywa zdrapeczki właśnie jak zdrapuje. No i tak jak już mówiłem, serdecznie zapraszam na jej kanał. A ja zabieram się za otwieranie tej paczuszki. Paczucha już tutaj z boczku cięta, także wyciągamy te piękne rzeczy, piękne dobroci. Co my tutaj mamy? Zobaczmy. Na pierwszy rzut oka mamy jakieś bałwanki. Czy to są jakieś zawieszki na choinkę? Nie mam pojęcia, jakieś bombeczki. Zaraz je otworzymy i zobaczymy, ale chyba to są zawieszki na choinkę, mi się wydaje. Będziemy zaraz sprawdzać na pewno. Jeżeli coś uda mi się z tego zrobić, to oczywiście zdjęcie na naszej społeczności na YouTube będzie, także serdecznie tam też zapraszam. Ale wydaje mi się, że to są takie ładne bombeczki z guziczkami. No ale piękne bałwanki. Będziemy zaraz sprawdzać po tym, jak nagram film. Jest oczywiście zdrapeczka. O, kalendarz, także muszę go zdrapać dzisiaj. <laughs> Bo mamy dzisiaj 23 jest jak nagrywam i to jest 24. No to mamy już mało czasu, trzeba to szybko zrobić. Mamy tutaj też... Oj, coś tu się odkleiło. Koperta z kasą. <laughs> Mamy... Co to jest? Chyba maseczka taka na twarz, która zmieni mnie w Mikołaja. <laughs> O, fajnie, ale fajne. Super. I mamy też kopertę, która się już mi przed chwilą odkleiła. A w kopercie mamy piękną pewnie kartkę świąteczną z choineczką, ale pięknie, Merry Christmas. Taka 3D choineczka, tutaj są jakieś takie bombeczki naklejone. A, ale jaja, to się otwiera, zobaczcie. Ale czad. Jak to działa? Się chyba robi tak. Siup. No <laughs> takiej kartki to ja jeszcze nie widziałem, szczerze przyznam. Ale piękna. Super. I życzenia. O, jest jeszcze zdrapka. Dwie nawet. Wow. Kasa od Mikołaja. Takiej zdrapki jeszcze nie miałem. I mamy też Magia Świąt. Ale Martinko, ci dziękuję. Ty to jesteś naprawdę kochana. Naprawdę, ale super. Ale czad. Jestem przeszczęśliwy.
I mamy też życzenia na kartce. Wielu chwil zatrzymania się w biegu, czasu na przyjemności, dużo zdrowia, energii i miłości, marzeń spełnienia, życzliwości otoczenia na święta i nowy rok 2025. Ich spełnienia. Życzy Martina z kanału Mari Mari. Ale fajnie. Dziękuję Ci, Martinko, ślicznie. Ale naprawdę miło mi. Aż nie wiem, co powiedzieć. Mam już od Ciebie kilka karteczek. Chyba to będzie chyba piąta albo szósta nawet. Zaraz je wszystkie zbiorę i Ci pokażę. <laughs> Zobaczymy, czy pamiętasz, które mi wysyłałaś. No dobra, ja przechodzę do drapania tych zdrapeczek oczywiście, ale fajna niespodzianka. No dobra, przejdźmy do drapanka tych pięknych zdrapeczek. Na początek zdrapiemy sobie kalendarz świąteczny. I oczywiście mamy tutaj 24 pola do zdrapania, plus pole bonusowe, tutaj ten prezencik. No i szukamy gwiazdki pod bombkami lub tutaj trzy takie same kwoty. A i tu jest jeszcze pole bonus do zdrapania. Tu musimy znaleźć Mikołaja. Muszę troszkę kamerę posunąć. O, na boczek. Bo ta zdrapka jest tak dość długa i tak ciężko mi się mieści ona w kadrze. Ok, szukamy. I teraz tak, zaczynamy od aniołka. W ogóle przybliżymy Wam tutaj tą zdrapeczkę, żebyście to widzieli jak najlepiej. O, mamy aniołka. Dobra. Aniołek. Mamy trąbkę. Takie piękne sanie Mikołaja. Skrzata. Sople lodu. Bałwanek. Bęben. Skarpeta. Stroik. Gwiazdka! A, mamy gwiazdkę, Martinka, a to oznacza, że coś tutaj wygrywamy. Pierwsza zdrapka. Kalendarz adwentowy, świąteczny. I mamy wygraną. Odkryjemy gwiazdeczkę na końcu. Potrzymam Was trochę w niepewności. Świeca. Tutaj mamy reniferka. Dzwon. Lizaczek. Bombka numer 16 to jest rękawica. Choinka. Mamy drugą gwiazdkę, ale nam się zdrapka trafiła. No niesamowite. Ciuchcia. 20 tutaj jest kominek. 24. Teraz tak od tyłu polecimy. Są szyszki.
Kożuch, czapka i pierniczek. Ha, mamy dwie wygrane. Odkrywamy. Mamy dyszkę i tutaj w tej pierwszej gwiazdce też pewnie będzie dyszka, ale nie mówię. A, no jest dyszka. Mamy dwie dyszki. Także zdrapeczka piękna na święta Martinka, naprawdę super. Odkryjemy jeszcze pole tutaj te 25. Tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty, żeby wygrać tą kwotę. Mamy 10 tysięcy, 20 zł, 150, 30, 10 tysięcy i 150 po raz drugi. I to byłoby na tyle. I pole bonusik. Tu musimy znaleźć taką symbol Mikołaja, głowę Mikołaja. Ale nie ma. Mamy dziadka do orzechów. <laughs> Ale tak czy siak dwie dyszki mamy. Dwie gwiazdeczki trafione. Super. No, Martinka, wybrałaś zdrapki piękne. Znaczy jak na razie tą pierwszą. Zobaczymy, jak to poleci. Ale ogólnie wizualnie one są piękne. Zobaczcie, ta magia świąt. Muszę troszkę oddalić. I kasa od Mikołaja. No piękne, świąteczne zdrapeczki. Super. Zaczniemy najpierw tą magię świąt drapać. Tu mam pod tymi bombeczkami moje wygrywające liczby. No i możemy znaleźć też symbol pliku. Plik nam daje też wygraną. No dobra. Ok, numer 13 szukamy. 46, 27 i 22. Takie numerki trzeba znaleźć. No to szukamy. 55 nie ma. 29 nie ma. 14. No, obłoczek. 25 nie ma. 26 nie ma. 24 nie ma. 21 kolejny obłoczek, ale jesteśmy bliziutko. 45 też obłoczek. 58 i ostatnia liczba to 16. Niestety tutaj premii nie ma, ale to nic. Mamy tu jeszcze jedną zdrapeczkę. Tu mamy też cztery wygrywające liczby, plus jeszcze symbol pliku możemy znaleźć. Ale fajna zdrapeczka, no piękna jest. Super. Jeszcze nigdy nie miałem przyjemności jej drapania. I tak, numer 22 szukamy. 29, 24 i 33. Takie numerki szukamy. 28 obłoczek. 25 też obłoczek.
8 nie ma. 21, trzeci oboczek już, zobaczcie. 35 nie ma. 23, kolejny oboczek i tutaj z dwóch stron, słuchajcie. 34 też oboczek. 7, bliziutko. 6 i ostatnia liczba to 15. No niestety tutaj nie ma wygranej, ale kochani, tutaj mamy w tym kalendarzu mamy fajną wygraną, dwie dyszki. Bardzo Ci, Martinko, jeszcze raz dziękuję za tą miłą niespodziankę, jest mi naprawdę miło. I oczywiście kto jeszcze nie daje subika, tam zapomniał kliknąć w tą taką czerwoną, taki czerwony napis subscribe u Martinki, serdecznie zapraszam, abyście to zrobili. Ja już powoli się żegnam. Życzę Wam oczywiście wszystkim wesołych świąt, jakbym tu jeszcze już się nie pojawił, ale chyba jeszcze jeden film wleci, ale nie obiecuję. Także życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Oczywiście dużo miłości, szczęścia, radości, aby ten przyszły rok 2025 był przepełniony tylko i wyłącznie uśmiechem, żadnych smutków. Samej radości Wam życzę. <laughs> Ja już się żegnam. Dziękuję Ci, Martinko, raz jeszcze za tą piękną przesyłeczkę. No i zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dzionka i przepięknej Wigilii. Pa, pa. Hej. Malutka aktualizacja co do tej pięknej karteczki od Martiny. Tutaj są nie bombeczki, a to są takie rzepy. I tą choineczkę tak się ładnie otwiera i przyczepia na te rzepy. I mamy ładną zieloną choinkę. <laughs> O, tada, piękna jest. Super.